Ty, ej, ej, ej! Gościu, to weź go rozdziel ktoś, co wy robicie? Rozdzielcie ich!
Ty go lubiłeś prywatnie wcześniej, czy nie?
Kurde, on był mi troszkę obcy, bo ja go nie znałem, tylko że widzisz, wiesz, jak ja go poznałem w ogóle? Poznałem go w ten sposób, że podszedł do mnie na evencie i mówił, że mi wpierdoli z kamerą za plecami. Jak się okazało, Pasub potwierdził, że miał taką samą sytuację, Malczyński miał taką samą sytuację, on chodzi i każdego zaczepia. Ja byłem pierwszą osobą, która zaczepić się dała i powiedziałem, że spoko, jak chcesz, to możemy się sprawdzić, nie? I tak się tutaj chyba znaleźliśmy.
Już hejter.
Mamy hejtera.
Ale ja jeszcze nie powiedziałem mojej wersji nawet.
Proszę, proszę. Hejter, masz od nas.
Sytuacja wyglądała ogólnie tak, że obiecał mi walkę i się zesrał, szedłem korytarzem i akurat Olejnik nagrywał.
Mój, żeby mógł ci odpowiadać.
Okej, dobra, może było troszeczkę to ustawione, że miał to nagrywać, ale krzywo się patrzył wcześniej na mnie.
Ja ci obiecałem walkę, powiedziałem, że Tak o było.
Obiecałeś mi walkę i się chłopie zesrałeś.
To były te gale.
Ale dlaczego ty chcesz walczyć kurwa na fejmie, a tak nie chcesz się bić na korytarzu? Obiecałeś mi walkę 5 gal wcześniej.
Kurwa, no właśnie, dlatego obiecałem ci walkę na fejmie, a nie na korytarzu.
No to ja chciałem się bić na korytarzu, a ty...
A ja nie, na fejmie chciałeś się bić.
Ja mogę się bić nawet z tą teraz, kurwa.
Dobra, no to słuchaj, to było tak.
No mordo, no ale co, no osrałeś się czy jak?
Teraz czy na ulicy, czy na fejmie?
No teraz możemy.
W tej sekundzie?
W tej sekundzie.
Ale Nikola za tobą stoi, hejter.
Jak stoi przy tobie ochroniarz przy mnie? Nawet nie zdążę ci wyprowadzić.
Nikola, spokojnie, spokojnie, Nikola, Nikola, spokojnie.
Jebać cię! Nikola! 1-0, Bocian!
No to słuchajcie, chyba mamy na jednej z kolejnych gal gotowy pojedynek.
Tylko to jest dziwny koleś, bo on podszedł do mnie za kulisami i proponował mi, żebym scenariusz napisał, co mówimy na konferencji, bo on chce dymy zrobić. To jest kretyn. To jest idiota. No stary, to jest idiota. On chciał pisać scenariusz, żeby to było zabawne.
Ale słuchaj, ale była sytuacja taka w ogóle w Gliwicach chyba na gali. Podszedłeś do mnie i mówisz, no dawaj walkę, coś tam, zgodzą się włodarze na gołe coś tam jeszcze ceną rzuciłeś narąbany.
Ale co ty pierdolisz? Nie, no kurwa. Ale widzisz, ale zrobiłeś ze mną to samo, co z Malczyńskim. Podszedłeś do mnie z kamerą.
A i ty teraz to bierzesz za dobrą monetę, że ja coś takiego zrobiłem i teraz będziesz powtarzał Malczyńskiego, tak?
No ale nie, bo zrobiłeś to, ale mam na to świadków. Dobra,
Ale to ty będziesz powtarzał Malczyńskiego, tak? Człowieku, podszedłeś do mnie, ja mówię, przy ziomach, dobra, to trzymajcie mi kurtkę, bijemy się teraz. A ty mówisz, nie, teraz nie.
trzymajcie mi telefon, żeby to nagrać na Instagrama. Po pierwsze...
Ale co ty poruszasz tamten temat? Poruszaj temat naszej walki, no.
No ale właśnie ten temat poruszam. Przyszedłeś z telefonem, prułeś się do każdego, do kogo tylko się da. Podszedłeś, powiedziałeś, że mi...
Nie, nie prułem się do każdego, kogo się da, tylko prułem się tylko do niego, bo z nim ustaliłem walkę, a teraz się pruję do...
No ale jak będziesz mi przerywał, to możemy tak rozmawiać do jutra. Chcesz, żebym się wypowiedział, to zamknij łeb.
Dobrze, no mów, no mów.
No generalnie powiedziałeś, że możesz mi napierdolić.
Nie, to ty podszedłeś i mówisz, że chcesz walkę na gołe pięści. Tak.
Czyli ja nie trenuję nic, ty 7 lat trenujesz, do tego...
Nie, ja słyszałem, że ty siłownię robiłeś, bo ja tam, żeby coś się o tobie dowiedzieć,
O kurwa, no to faktycznie.
sprawdziłem tam kilka vlogów.
Ale co mi da siłownia w K1?
No, w K1 ci da tyle, że masz siłę w rękach, no. Chyba logiczne.
Okej, w tej samej wadze co ty.
Nie, no masz wyższą wagę chyba, tak?
Nie mamy 7-7 się bijemy.
Nie, ale nie, ja mogę wyjść w większej. Ty masz na ten moment jaką masz wagę?
82.
No 82, no to widzisz, no to masz większą wagę.
No ale zbijam do 7-7.
No ja w ogóle nic nie zbijam, nic nie trenuję, no to widzisz.
No ale mówisz, ćwiczyłeś 7 lat, ale ćwiczyłeś 7 lat, miałeś 4 walki, miałeś...
No to mówię, że masz silniejsze ręce, no stary. Judo, a ty mi to zabierasz, tak, judo to jest...
No kurwa, zamknij ten łeb, no daj się powiedzieć.
No ale kultury, chamie, k***a.
Miałeś 4 walki. A, to ja jestem chamem, bo ciągle przerywasz.
Nie, mówisz, zamknij ryj do mnie.
No jak mam inaczej się mówić, skoro się wpierdolisz chwilę?
Dobra, Dobra, dawaj, no.
Miałeś 4 walki. 7 lat ćwiczyłeś judo i chcesz się bić na swojej płaszczyźnie.
No.
Podpisałeś warunki? Czemu wy zawsze podpisujecie warunki, potem tu siedzicie i pierdolicie, że zmienić chcecie?
Ty, mordo, ale to podszedłbyś do mnie na ulicy. No dobra, no to kręcimy się na podłodze.
Nie podszedłbym do ciebie, bo...
Nie, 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 dobra, to się tak nie bijemy, wstajemy, wstajemy i nie kopiemy i ten, i rękami.
Nie.
No tak na ulicy byś poszedł, jakbyś miał problem?
Jesteś tak groźny, żebym się bał do ciebie podejść. Wiesz, dla mnie to jest dziwne, jak ktoś się godzi na jakieś warunki, a potem nagle się nie godzi. Na konferencji mu się odwidziało. Podpisałeś warunki, to się po prostu bij i przestań pierdolić.
Pisałem warunki dopiero jak mnie przekonali, bo ja nie chciałem na takich warunkach.
No ale podpisałeś. No ale ktoś ci kazał?
Podpisałem, ale to jeszcze jest do zmiany, ale jeżeli jesteś taki odważny, to możemy to zmienić, no stary.
Dobra, dobrze, ale ja ci powiem, jaka jest prawda, okej? Powiem ci, jak cię postrzegam. Podchodziłeś do każdego na evencie, każdego zaczepiałeś, mówiąc, że pierdolisz.
Ale co ciebie to kurwa obchodzi?
No szukasz walki na siłę, dostałeś tę walkę. Dlaczego będziesz pierdolił o zmianie zasad, skoro to podpisałeś?
No bo jeżeli jesteś taki odważny, a uważasz, że wygrasz?
No nie, uważam, że przegram, tego tu przyszedłem. A ty?
No to widzisz, uważasz, że wygrasz, no to czyli jeżeli jesteś odważny, no to możesz zmienić, tak czy nie?
To może jeszcze jesteś odważny, to zmienię orientację. No nie, to jest takie pierdolenie o niczym.
No ale nie, bo to nie ma nic do rzeczy, to co ty pierdolisz, człowieku?
Co ty p***sz, człowieku?
Gdzie ty przyszedłeś? Do burdelu czy się bić?
No właśnie, jak patrzę do ciebie, to chyba jednak do burdelu przyszedłem.
Okej.
No zachowujesz się rynsztokowo, człowieku.
To co, ty będziesz się ze mną bił, czy co będziesz robił?
No po to tu przyszedłem, a ty się przyszedłeś ze mną kłócić czy napierdalać?
No napierdolę się będę z tobą, tylko że dlaczego na twoich zasadach?
No to zamknij łeb, nie będę się z tobą przytulał, nie będzie żadnego MMA, tylko się
Kurwa, dał nie. Nie będę chodził na twoich kurwa warunkach. Jeżeli kurwa trenowałem judo całe życie, 7 lat, przepraszam, już nie będę tutaj mówił, ale większość, połowę życia, tak, mogę powiedzieć, to nie będę wychodził na twoich warunkach, gdzie ja nie potrafię w ogóle stójki.
Ale jak nie będziesz wychodził, jak to podpisałeś, kretynie?
Ale można to zmienić.
Dobra, wyjdź stąd.
No twierdzisz, że wygrasz, no to możesz to zmienić.
Dobra, nie bijesz się, wyjdź stąd. Dobra, nie bijesz się, sam to powiedziałeś.
Zamknij tą pis...
Ruszył jak mój pitbull. Mój pitbull to samo.
To jest kretyn. To jest idiota.
Słuchajcie, dwóch temperamentnych zawodników. O to chodzi. Wielkie brawa dla obu panów. No, chyba się... Dobra, panowie, dziękujemy.
Ja mam pytanie do hejtera. Ile planujesz zrobić treningu przed walką?
No na tego ćwoka to chyba zero.
Tak, tak.
Dobra, szanuję.
To przepraszam. Jak ci przykro, to bardzo cię przepraszam.
Nie, nie jest mi przykro.
Dobra, żartowałem już.
Mam to w dupie.
Nie wnikam, serio. No bo hejter jest groźny. Aaaa.